Dzień dobry, z tej strony Piotr, Pasieka na Skarpie. Konferencja w Dębnie. Organizatorem jest Centrum Pszczelarskie Łukasiewicz i będą wykłady. Dogrywam drugą część tej prezentacji już od siebie z biura. Niestety padła mi tam bateria. E, nagrałem jeden wykład, e, taki dosyć ciekawy. Mm, fakt, że trwał godzinę czasu, więc podzielę go na dwie części. Ktoś będzie miał ochotę, to sobie obejrzy, ktoś nie, to, to trudno. E, myślę, że warto. A co było na tej konferencji w Dębnie w zeszłym tygodniu? No, tam pomijam, pomijam, że było tam odnośnie to, co się dzieje w lasach, że lasy na chwilę obecną dosyć dużo obsiewają łąk kwietnych, z których można korzystać. No, sam korzystam, bo mam podpisane umowy z lasami, w których mam swoje pasieki, dodatkowo, o którym już wcześniej mówiłem. No też co będzie, też co będzie w najbliższym czasie. Wypowiadał się i Sanepid, i Armir, przedstawiciele, że będzie można już bezpośrednio w Armirze składać o dofinansowanie, chyba oprócz leków i szkoleń, a tak to wszystko będzie bezpośrednio u nich. Fakt, że trzeba mieć nadany numer. Ci, którzy brali już jakiekolwiek dofinansowania z Armiru, czyli te dwadzieścia złotych, to już mają nadany numer, jak nie, to trzeba się do nich udać.
Co tam dalej? To, co nagrałem, to była wypowiedź Wojciecha Kołodyńskiego, Nie ma chowu bez hodowli. O, było to dosyć ciekawe. Oni mają dosyć dużą pasiekę pod Wrocławiem, z tego co pamiętam, jeżeli się nie mylę. Jest zarazem inseminatorem matek, ale dużo ciekawych rzeczy opowiedział, więc uważam, że warto. Później niestety nie można było nagrywać. Były dwa wykłady lekarza weterynarii Artura Arszułowicza. No naprawdę bardzo ciekawe rzeczy opowiadał. No nawet ci pszczelarze, no ja nie mam doświadczenia, powtarzam to w każdym swoim filmie, ale pszczelarze, którzy tam byli z dużo, dużo większym doświadczeniem, mówili, że naprawdę było to wartościowe, to co przekazywał. No dobra, no to co tam dalej jeszcze było? Później był też wykład z naszego rodzimego pszczelarza i hodowcę lip. Kiedyś się wybiorę, to też nagram, bo ma w podgorzowskich Chwalęcicach, no z tego co opowiadał, jedną z największych kolekcji lip i miododajnych i nie tylko. A też udało mi się kupić na, na tym pokazie jego książkę Rośliny miododajne. No, poczytam, poczytam, fajna, gruba, gruba książka, bardzo dobrze wydana. Oczywiście poprosiłem o autograf dla Pasieki na Skarpie. Pan Marek Pogorzelec. Także książka bardzo fajnie wydana. Dużo stron, opisy dokładne, także no, coś się do biblioteczki przyda. Także dosyć ciekawe to było. No i co tam jeszcze? Pan Artur Arszułowicz opowiadał na przykład fajne rzeczy odnośnie warozy, gdzie no pewnie no, czytamy, czytamy pewnie i słyszymy z różnych gdzieś tam wykładów, ale tutaj podawał właśnie mm, jakieś tam nowości. Nie wiedziałem, że waroza skacze nawet pięć do siedmiu centymetrów, już nie tylko się przemieszcza. Jest to jakaś nowość. No tego to, to, to już wiemy, że siedzi pod zasklepem pszczelim, niekoniecznie trutowym. Też fajne leki proponowali. Nagram filmik o, o lekach, nie będę teraz się już tutaj rozwodził. Chcę, żeby ten filmik tutaj krótki był. Ale oprócz mojego pudrowania, bo nie zaniecham, będę chciał coś stosować, ale to, to może już w kolejnym filmie.
No i co tam jeszcze? No wiadomo, były różnego rodzaju prezentacje, inne jeszcze. Nie jestem w stanie tutaj wszystkiego podać, ale warto jeździć, uważam, na tego typu konferencje. Fajne było. Dobra. W następnym tygodniu też w sobotę puszczę pierwszą część tego filmu. Jak będzie kogoś interesowało, to miło, że no, jakość filmu może nie jest super, bo nie miałem statywu. E, kręciłem to z ręki, także przepraszam z góry, no ale no, może się komuś trochę wiedzy przyda. No, pozdrawiam.